Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie kochani pierwszego maja w poniedziałek. Mamy nowy miesiąc, nowy tydzień, zaczynamy nowe. Kochani, jestem Magda i to ja tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. To jest nasz czas dla duszy. Witam Was serdecznie, dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję z całego serca za każdy ślad, który zostawicie pod filmem. I dziękuję za każdą obejrzaną reklamę. To co, kochani, o czym dzisiaj? Dzisiaj o wdzięczności. Wczoraj, słuchajcie, byłam w Keukenhof. To jest wystawa tulipanów, to są pola tulipanów. Wiecie co, widok tulipanów przepiękny, ale zapach, który się tam unosił, plus ani jednej pszczółki, oski, nic, nic, dosłownie. Słuchajcie, ten zapach pamiętam do teraz. Czuję, dosłownie to wszystko czuję. Wiecie co, zobaczcie. Obraz możemy przekazać, dźwięk możemy przekazać, ale zapach, który mamy, który, który unosił się, który gdzieś kiedyś poczuliśmy, nawet nie jesteśmy w stanie opowiedzieć, jak to pachniało. Wyobraźcie sobie miliony tulipanów i ich zapach, który się naprawdę delikatnie unosi w powietrzu. Niesamowite. Zrobię filmik ze zdjęć. No przecież nie pokręciłam filmów, bo jak, tylko zdjęcia. Ale zrobię jakiś filmik, wstawię Wam tym, co nie mogą zobaczyć, tym, co nie byli. Pokażę troszeczkę, jak to wygląda. Przepięknie, przecudownie. Kochani, i dzisiaj o wdzięczności, bo ja z tą wdzięcznością tak będę cały czas. Wiecie, kiedy jesteśmy za coś wdzięczni, dostajemy tego więcej. Kiedy dostajemy rzeczy lepsze wtedy, dostajemy takie, które sobie wymarzyliśmy. I prosząc anioły, one, one nam pomagają w osiągnięciu tego, co chcemy, w zdobyciu tego, co chcemy. Pod warunkiem, że nie jest to takie naprawdę zwykłe chcieństwo. Zdrowe chcieństwo, uwierzcie mi, jest jak najbardziej wskazane. Ja mam to przetestowane na sobie, ponieważ ja lubię dobre rzeczy, niekoniecznie drogie, ale lubię. I wiecie, i w moim życiu zdarzają się takie cuda, że ja te dobre, piękne rzeczy, ja je dostaję. Ja je po prostu dostaję. Ja je znajduję. Ja, ja nie wiem, jak to powiedzieć, ale one są. Dosłownie są ze mną. I Anioły, które są wkoło nas, które są dla nas, one, one oczekują, one oczekują od nas próśb, one chcą, żebyśmy się z nimi skontaktowały. Skontaktowali. One są przy nas i czekają. I kochani, jeżeli czegoś naprawdę bardzo pragniemy, to bądźmy za to, co już mamy, wdzięczni. I wtedy prośmy anioły, że chcemy, pragniemy takiej i takiej osoby u swojego boku. Pragniemy zdrowia, pragniemy rzeczy materialnych. To jest jak najbardziej wskazane. Jesteśmy tu na ziemi i nie ma limitu bogactwa, nie ma limitu pieniędzy. Możemy je mieć. Tylko na te pieniądze trzeba się odblokować. Ale też być może nie mamy ich, bo w poprzednim wcieleniu nie potrafiliśmy uszanować pieniędzy. A teraz jesteśmy jeszcze źli na to, że nie mamy, a pamiętajcie, że w przyszłym życiu, w, w tym życiu pracujemy na swoje przyszłe życie. <coughs> Nie wiem, czy ja tak po nocy, ale od paru dni <coughs> ciężko rano mi się mówi. I kochani, pamiętajmy to, że w tym życiu pracujemy na swoje przyszłe życie. I to jest takie ważne. Kontakt anielski, kiedy mamy już ogarnięty, że potrafimy z tymi aniołami rozmawiać. Anioły to są nasi przyjaciele, więc jak mamy ochotę zabrać anioła na zakupy, żeby nam tutaj pomógł coś wybrać, to zabierajmy go. Powiedz, mój aniele, idziesz dzisiaj ze mną na zakupy? Ja poproszę to, to, to i to. Pomóż mi znaleźć. I anioł pomoże znaleźć, uwierzcie mi. Jeżeli ma coś być nasze, to to nasze będzie. Tak się dzieje. Jeżeli ktoś jest nam pisany, to on prędzej czy później w naszym życiu się pokaże. Jeżeli nawet pokaże się tylko na chwilę, ale to i tak bądźmy szczęśliwi, że dostaliśmy ten dar, że mogliśmy się zakochać. Wiecie, różne są zdarzenia w życiu, przeróżne. Różnie nasze życie, różnie nas życie miłością obdarza. Być może gdzieś umknęła ci wielka miłość, tylko dlatego, że mieliście się w tym życiu spotkać. Poczuć tą miłość do siebie i z jakichś tam względów rozstać.
Nie bądźmy źli, tylko bądźmy szczęśliwi, że było nam dane doznać tak pięknego uczucia. Wiecie, tak jak miłości, taki zapachu nie da się opisać, żeby ktoś to poczuł. Niesamowite, prawda? No nie opiszesz miłości, co czujesz do końca. Możemy powiedzieć, jak jest cudownie, jak jest pięknie. Tak samo wdzięczności. Nie ma prawdziwej recepty na wdzięczność, jak ją poczuć. Ją po prostu trzeba poczuć. Trzeba się nauczyć ją czuć. Tak samo jak dotyk, zobaczcie. Jeżeli coś dotykamy, to nie potrafimy też, znaczy się potrafimy przekazać słowami, ale ten ktoś, kto to będzie odbierał, to już będzie jego. I on tego nie poczuje. Widzicie, zobaczcie, jakie te uczucia są piękne. Tak samo wdzięczność, patrzcie. Jak ja jestem za was wdzięczna, to tylko ja wiem. Czytając komentarze, za każdym razem wzruszam się. Naprawdę, to jest niesamowite. Dziękuję wam z całego serca, że jesteście i bądźcie wdzięczni za wszystko, od samego rana. Za to, że już życie was obdarowało dwoma prezentami. Wasze oczy. Codziennie rano otwieracie dwa prezenty. To są wasze oczy. Zobaczcie. I możemy widzieć piękny nowy dzień. Doświadczyć go. Z wdzięcznością i miłością. Życie jest tak przewrotne, że nigdy nie wiemy, co nas dalej czeka. Więc jeżeli mamy okazję rano wstać, udało się, hurra, już jestem szczęściarzem na dzień dobry, udało się rano wstać, postawić nogi z łóżka na ziemi i hurra, mogę to zrobić. Mogę iść do pracy. Dzięki temu mam znajomych, dzięki temu rozwijam się, dzięki temu mam pieniądze, które są ogromnie ważne w naszym życiu. I nie wstydźmy się tego mówić, że kocham pieniądze, szanuję pieniądze. Ja uwielbiam pieniądze. Naprawdę uwielbiam pieniądze. Nauczyłam się tego od jakiegoś czasu i zaczyna się dziać, wiecie? A kiedyś te pieniądze dla mnie nie miały znaczenia. Kiedyś były przez jakiś czas dla mnie pośrednią mojego nieszczęścia, ponieważ zawalił mi się świat w dwa tysiące dwunastym roku właśnie między innymi przez pieniądze.
Tak, kochani. Także pieniądze kochamy, jesteśmy wdzięczni. Jeżeli idziemy do sklepu i płacimy, to płaćcie z lekkością, wdzięcznością, bo przecież to, co kupujecie, nie kupujecie dla sąsiadki, która was wkurza, jej tego nie zanosicie, tylko kupujecie dla siebie. Więc płacicie sobie. Płacicie dla siebie. Dziękuję. I te pieniądze zaczną do was wtedy przychodzić. Nie pytajcie wtedy skąd. Wszechświat nie pyta, dlaczego tego pragniesz. Jeżeli czegoś bardzo pragniesz i to czujesz, to dostaniesz. Ale zanim ci to wszechświat da, on nie da ci miliona pytań. Ej, na pewno ty tego chcesz? Ej, po co ty to chcesz? Ej, a może tego nie chcesz? Nie, ja ci tego nie dam. Oj, szkoda ci to dać. Tak samo jak my. Jak płacimy, to nie czujmy żalu, że płacimy. No po co nam te pieniądze w portfelu? Płaćmy nimi, one będą nam się rozmnażać. Z wdzięcznością i miłością. Za wszystko. No właśnie, wiecie co też zauważyłam? Patrzcie, teraz do mnie to przyszło z tym zapachem od kwiatów. To teraz przyszło do mnie z zapachem z pieniędzy. Ostatnio wypełniła całą pełną, pewną kwotę z bankomatu i one były zupełnie nowe. I pierwsze co zrobiłam, słuchajcie, ja powąchałam to. Właśnie teraz tak myślę. Jej, zobaczcie, czy u was też tak coś jest. Czy jak jest coś piękne, to to wąchacie. Ja chyba tak. Niesamowite. To co, karta na dzisiaj z wdzięcznością i z miłością. Wyciągniemy sobie dzisiaj kartę, to znaczy ja wyciągnę. Bądźmy wdzięczni, kochani, za poranek. Za każdy dzień, który mamy. Bądźmy wdzięczni. Co, kochane karty, chcecie nam powiedzieć? Co mamy zobaczyć, czego mamy doświadczyć? Mało tego, przepiękny, słoneczny dzień był wczoraj. Przepiękny. Co karty chcecie nam powiedzieć? Co chcecie nam karty powiedzieć? Która z kart ma dzisiaj do nas mówić? BAW się! Rozerwij się, świętuj, nie bądź taki ponury. Dokładnie, baw się życiem. Życie to zabawa. Życie to zabawa, to niesamowite kalambury, to escape room, to jest dosłownie wszystko w jednym. Baw się. <laughs> Życie jest piękną zabawą.
Tak, pomyślcie, że to życie jest wybrane przez was, takie, jakie właśnie chcieliście. I tym życiem chcecie się bawić. Jeżeli nawet teraz coś wam nie idzie tak, jak powinno iść, powinno, tak jak wasza głowa założyła, że powinno iść, albo jeszcze, nie daj Boże, jak ktoś się wzoruje na kimś. Nie wzorujmy się na kimś. My mamy swoje życia, my mamy swoje karmy, my mamy swoje doświadczenia. Nie patrzmy, że komuś idzie lepiej, a komuś idzie gorzej. Wiadomo, jak idzie gorzej, to cieszy wtedy, nie? Ale nie no, żartuję z tym, że cieszy, ale taki, tak się mówi o Polakach, nie? Że jak komuś się nie powodzi, o to super, to dobrze mu tak, to u niego fajnie. Nie, kochani, trzeba się cieszyć sukcesami innych. Jak będziemy się cieszyć su- z sukcesów innych osób, te sukcesy będą w naszym życiu. I wszystko jest sukcesem. To, że rano się obudziliśmy, też jest sukcesem. To, że mamy okazję przeżyć dzisiejszy dzień i szansę i go zakończyć, to na koniec dnia jest sukces. Że dotrwaliśmy do końca, że go przeżyliśmy. A teraz idziemy odpocząć. Odpocząć z aniołami. Kładziemy się spać. Dobra, czytamy, jak mamy się bawić. Przestań brać życie aż tak poważnie. Twoja dusza musi się też zbawić. Im więcej będziesz się, też się zabawić, im więcej będziesz się bawić, tym więcej wyniknie z tego inspiracji. Poświęć chwilę na zrobienie czegoś, nie przywiązując zbytnio wagi do ostatecznego wyniku. Powinieneś odpocząć i się zabawić. Naucz się bardziej wrzucić na luz. Zrób coś, co wywoła w tobie śmiech. To jest najlepszy lek. Zadzwoń do przyjaciela, z którym możesz się powygłupiać. Odkryj w sobie swoje wewnętrzne dziecko. Im skuteczniej uda ci się wyłączyć na chwilę rozum, tym łatwiej będzie twoja dusza szeptać ci do ucha i cię prowadzić. Kiedy robimy coś, nie przywiązując wagi do rezultatu, tworzymy przestrzeń, w której mogą pojawiać się pomysły, klarowność, przewodnictwo oraz rozwiązania. Lewa i prawa półkula mózgu mogą zacząć się ze sobą komunikować. Uczyń z zabawy obowiązkowy element codziennej rutyny. Wpisz ją do swojego grafiku. Spędź więcej czasu na robieniu rzeczy, które po prostu kochasz robić. Z tego prostego powodu, że dostarczają ci szczęścia i pozwalają ci się rozpromienić. Jeśli będziesz szedł za tym, co cię rozpala, rozświetlisz świat, nie wkładając w to nawet specjalnego wysiłku, bowiem kiedy jesteś zapalony, jesteś w swoim żywiole, a dzięki temu dostosujesz się do przepływu życia. Jakie masz sposoby na zabawę? Co robisz, żeby się rozluźnić? Co cię rozpala? Jakie masz sposoby Oj, przepraszam. Jeżeli w ostatnim czasie ciężko pracowałeś, to nadszedł czas na uczynienie tego, na uczczenie tego, jak daleko zaszedłeś i wszystko, co udało ci się osiągnąć. Nie spiesz się nadmiernie z przejściem do kolejnego zajęcia. Zorganizuj imprezę, wyjedź na wakacje, zabaw się. Rozerwij się, więcej się baw, świętuj swoje osiągnięcia. Mam nie te okulary, co trzeba, przepraszam. Tak, kochani, bawimy się. Dzisiejszy dzień to będzie jedna wielka zabawa. Pobawmy się wszystkim, nawet pobawmy się. Zobaczcie, jak byłyśmy małymi dziewczynkami, jak bardzo mamie chciałyśmy pomóc w myciu naczyń. A teraz jak mamy myć naczynia, to ble. Jak często prałyśmy sobie, pralki robiłyśmy. Mama kupowała nam na święto, dostawaliśmy odkurzacze, pralki. A teraz je mamy i co? I ble. <laughs> Prawda? Jak chcieliśmy chodzić do pracy, no bawiliśmy się, że chodzimy do pracy. I co? Teraz mamy chodzić do pracy i ojej, muszę iść do pracy. Bawmy się życiem. Naprawdę. Życie to jest jedna wielka zabawa. Tak do tego podejdźcie. Nawet jeżeli doskwiera wam teraz zdrowie, coś tam szwankuje, przyjmijcie to, przyjmijcie to z wdzięcznością, że dostaliście to. Przyszłe życie może być zdrowe, albo poprzednie mieliście zdrowe i czegoś się nie uszanowało, albo kogoś chorego. Więc teraz odpracowuję, przez swoją chorobę odpracowuję, albo zobacz, co ona ci daje, ta choroba. Czasami zdarza się, że mając chorobę, mamy z tego jakieś profity. Na przykład dzieci nas częściej odwiedzają, są przy nas. I boimy się też. Oj, jestem chora, to do mnie przychodzą, byłam zdrowa, nie przychodziły. I teraz widzicie, wasza podświadomość pragnie tych dzieci bardzo przy sobie i jest ciało chore. Bo jak dzieci nie przychodziły, to było wam żal, to było wam smutno. A teraz, kiedy czujecie szczęście, że one przy was są, to powiem wam, będzie ciężko z wyzdrowieniem. Tak samo pieniądze. Dlaczego ich przy mnie nie ma? Co myślę na temat tych pieniędzy? I tak samo miłość. Dlaczego tej miłości przy mnie nie ma? Może też dlatego, że w poprzednim wcieleniu nie potrafiłam uszanować miłości. Okej, to teraz będę miłością sama dla siebie. Pokocham siebie. Będę robić ze sobą to, co najlepsze. I zrobię z mojego życia to, co najlepsze. Kochani, przytulam, ale ja się dzisiaj rozgadałam. Przytulam was wszystkich. Dziękuję tym, co wytrwali do końca. Cudownego dnia wam życzę. Magda.